Śmieci, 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 śmieci.
Cześć, witamy Was w naszym niecodziennym bałaganie. O, Dino, dobrze, że jesteś. Co my teraz z tym zrobimy? A może zatrudnimy sprzątaczkę?
Ale Dina, ona nie umie sprzątać.
Może lepsze to niż siedzieć w tym bajzlu.
No chyba tak. A wy zostańcie z nami i zobaczcie, kto tak naprawdę posprzątał ten dom. Dina, czemu tu jest taki bajzel? Możesz to posprzątać?
Słuchaj, to, że od trzech miesięcy nie sprzątałam tego domu, nie znaczy, że muszę to natychmiast posprzątać, bo ty tak mówisz. Może sam to posprzątasz.
Nie, ja nie.
Albo żyjemy w takim bajzlu, albo ktoś z nas sprząta. Ja tego robić nie będę.
Możemy po sprzątaczkę zadzwonić.
W sumie to nie jest taki głupi pomysł, tylko do kogo ja mogłabym zadzwonić? Kto nam przyjdzie dzisiaj, żeby posprzątać? A wiem! Jest taka pani Angela. Zadzwonię do Angeli. Poczekaj.
Co to za znowu pani Angela?
A to taka córka koleżanki. Bardzo solidna osoba. Mówi ci, wysprząta nam na glanc. A pieniądze mamy w sejfie przecież jeszcze, prawda?
No to dzwoń.
Dawno u nikogo już nie sprzątałam. Kasa się kończy. Sprawdzę, czy są jacyś klienci. Niestety nikogo nie mam zapisanego. A kasa? Same drobniaki. Nie wiem, co teraz zrobię. Te, telefon, telefon. Halo? Halo? Halo, dzień dobry, pani Angelo, dzień dobry. A dzień dobry, pani Dino. Wie pani co, mam taką emergency sytuację. Trzeba przyjść no, natychmiast, najlepiej dzisiaj, najszybciej jak się da. A dzisiaj, dzisiaj to nie wiem, dzisiaj to mam już trzech klientów. Chyba nie może. Ale może pani sprawdzić w kalendarzu, może się da kogoś wykreślić albo przesunąć. U nas to jest naprawdę pilne, no po prostu toniemy w tych śmieciach.
Śmieci, och, śmieci.
Mhm, mhm, mhm. No ewentualnie mogłabym skreślić ze dwóch i panią wcisnąć. Naprawdę? Naprawdę przesunie pani ich? Ale ekstra. Ale kasa będzie potrójna dzisiaj. No okej, okej, okej. Dobra, spoko.
A za ile pani będzie? To ja w sumie mogę już za piętnaście minutek się zebrać i przyjdę. Dobra, bardzo nam pasuje, pasuje nam. Okej, okej. No, to do zobaczenia. To do zobaczenia, do zobaczenia. Słuchaj, będzie za piętnaście minut.
Hurra!
Ale wiesz co, ja muszę natychmiast wyjść.
Nie!
Tak, be, be, będę za, no, pięć godzin, no może sześć, okej? Okej, dasz sobie radę, prawda?
Ale czemu ty zawsze musisz na tak długo być?
No, to cześć!
A! Dina! Czemu ona zawsze wszystko zostawia na mojej głowie?
Jest! Trafiła się klientka! Dobrze, potrójna kasa. Zbieram swoją reklamówę pracowniczą i lecę.
O, pani Angela przyszła. Dzień dobry.
Dzień dobry. A gdzie jest pani Dina?
Nie ma, nie ma. Gdzieś poszła, ale ja zapłacę.
A, to świetnie, to nawet tym lepiej.
A co jest w tej torbie? Przecież my mamy wszystko do sprzątania.
Ale nieważne, nieważne, nie zaglądaj tam, to nie jest twój interes. To przynieś mi w takim razie wiaderko i trochę płynu.
Okej. Proszę bardzo.
O, dziękuję, chłopczyku, dziękuję. Także idź już się bawić, a ja tu będę sprzątać, oczywiście cały czas. Albo i nie. Nawalę tego płynu, żeby się pieniło, żeby pachniało. Aha, szmata. Skąd ja wezmę szmatę? Chyba nie wzięłam szmaty. O, jaka fajna szmata, taka wielka. Dobra, biorę ją. Ech, ta szmata jest idealna, idealna. Szybko posprzątam i będzie gotowe. Zaraz to umyjemy, raz, dwa, trzy i będzie przedpokój wyczyszczony.
Co pani robi? Czemu pani ręcznikiem Diny myje ziemię?
Tą szmatą?
To jest ręcznik Diny.
Naprawdę? No nie wygląda to jak ręcznik mamy, ale okej, włożę to do pralki, jak tak ci zależy.
Przyniosę pani normalną szmatę.
Okej. Okay. Jak nie patrzy, to myję jeszcze tą szmatą, bo szybko pójdzie.
Czemu pani myje ręcznikiem?
Dobra, dobra, już idę, odniosę to już, już, już.
Proszę bardzo.
Ale taka mała szmatka.
No.
Jak ja mam tym myć? Pokażesz mi?
Okej.
Uff.
Najpierw trzeba wymoczyć.
Tutaj w kąciku jeszcze nie myłam, w tym kąciku jeszcze nie myłam. Myj, chłopczyku, myj, myj. Czy ja zabrałam ze sobą lusterko? Nie. Ale może pani Dina jakieś ma? Pięknie wyglądam.
Co pani robi? Pani ma myć, a nie się pięknić.
Ten mały potworek po prostu. Ale ja nie umiem, nie umiem, nie umiem, po prostu nie umiem. Pokaż mi jak.
Normalnie.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie to robisz. Jeszcze tu zmywaj, tak, tu, tam jeszcze nie umyte.
Tu, tu, nie jeszcze. O tu.
Mhm, mhm, mhm. No, to będzie, będzie. Także to mamy już chyba zrobione.
No.
To dziękuję ci, dziękuję ci. Idź, idź się baw, idź się baw, a ja sprzątam dalej. Idź, idź, chłopczyku, idź. Jezu, ten mały potworek po prostu doprowadzi mnie chyba do szału. On wszystko kontroluje. Jak ja tu wytrzymam te trzy cztery godziny? Nie mam pojęcia. Znowu ta łazienka, jak mi się nie chce. Ale coś przyniosłam. Niezbędnik każdej pani sprzątającej. Popsikamy, popsikamy wszędzie. No, pachnie jak umyte. Co jeszcze tu wzięłam? O! To się też nam przyda. Proszę. Co by to jeszcze wymyślić, żeby pomyślał, że umyte... Aha, a mam domestosa. Zleję kibel. No, wystarczająco chyba dużo śmierdzi. O, w końcu chwila spokoju.
Co pani robi? Czemu pani czyta gazetę, a nie sprząta?
Ale przecież posprzątane, nie czujesz, jak pachnie?
No, rzeczywiście.
No, no to o co ci chodzi? Już posprzątane.
Ale tam jest jeszcze brud. I umywalka jest brudna.
Gdzie? Niemożliwe, ja nic nie widzę.
To co to jest?
Poczekaj, zaraz sprawdzę. Ja do końca nie widzę, ale mm, sprawdź. Rzeczywiście. Nieposprzątane. To weź ściereczkę, chłopczyku.
Okej.
Weź, weź ściereczkę i ja ci pokażę, gdzie jest brudno. Sprawdzę lornetką i powiem ci.
Ech. Tu.
Tak tam.
Tu, okej.
Dokładnie, dokładnie sprzątaj. Bardzo ładnie. I tu jeszcze troszkę na podłodze, wiesz? Tu jeszcze zetrzyj, tu, tak.
Ale czemu ja to robię? Pani ma to robić.
Ale ja nie widzę, ja po prostu sprawdzam, wiesz? To jest taka współpraca nasza.
Jeszcze tu breczę.
O, bardzo dobrze, jeszcze...
I powinno być.
Tak, jeszcze przetrzyj, jeszcze przetrzyj.
Już powinno być dobrze.
Dobrze, dobrze, super. Super, dzięki. To ja wtedy idę już do kolejnego pokoju, prawda?
Tylko jak my wyjdziemy, jak tu jest mokro?
A przeskocz.
Nie udało się.
Jaka ta praca ciężka dzisiaj. Tutaj odkurzę, tu troszkę. No brudno, tu brudno. Widać, że pani Dina nie sprząta za często. A to co? Łe, jakie brzydkie obrazki ten mały potworek tu nalepił. Co to w ogóle jest? Fu. Dobrze, że nie muszę tego dotykać. Tu jeszcze trochę mu odkurzę. Dobra, chyba będzie, nie? A, właśnie, dobrze, że wzięłam. O, świeczuszkę mu zapalę. Będzie miał klimatycznie. Będzie pachniało. Jak dobrze, że to wzięłam. Te okropne samochodziki. Jest. Mały potworek je zobaczy i nic nie powie pani Dinie. A ja pójdę do domu. Dobra, co by tu jeszcze wysprzątać? O, myślę, że pod łóżkiem jest brudno. No przecież tam nie będę włazić. Chłopczyku! Chłopczyku, chodź na chwilkę.
Co?
E, wiesz co, popatrz, jakie mam dla ciebie piękne samochody i świeczuszkę taką pachnącą, żebyś miał ładnie w pokoiku, ci wysprzątałam.
Ale ja już za duży jestem na takie samochodziki.
Oj, ta moja siata pracownicza. Ym, wiesz co? A to nie szkodzi, pobawisz się i tak, i tak. A ja mam taki problem, słuchaj, że tam poduszko jest bardzo ciasno, ja się po prostu tam nie zmieszczę, także jakbyś wziął tą oto szmatę i tam wysprzątał.
Zobaczę.
Ale weź szmatę od razu i sprzątaj.
Okej.
O, telefon dzwoni. O. Halo? A cześć, Jolka, cześć. No, w robocie jestem. Mhm. A u ciebie co? W porządku?
No, będę jeszcze może z pół godzinki, mogę wpaść do ciebie, wiesz? Możemy gdzieś wyskoczyć. No ciężko, mam ciężko, wiesz, bo po prostu robię tutaj już trzy godziny, tyle się nacharowałam, mówię ci. Wysprzątałam wszystko cudownie. Wyłaź już stamtąd, mały chłopczyku.
Ale jeszcze nie skończyłem.
No, pomaga mi taki właśnie, tak. Ale strasznie wolno sprząta. Mam nadzieję, że chociaż dokładnie. Żebym potem się wstydzić nie musiała.
No dokładnie myję, dokładnie.
No. Dobra. No to do zobaczenia na razie. Co tu się dzieje?
Tu jest najbrudniej, tu trzeba posprzątać.
No widzę. Muszę wziąć specjalny sprzęt. Wyciągnij jakiś worek na śmieci, przecież musimy to zebrać wszystko.
Może pani się przesunąć?
Oczywiście, już, już się przesuwam.
O, już. O, mamy taki worek.
Daj mi, daj mi, chłopczyku, ten worek.
Proszę bardzo.
No wrzucaj.
Okej.
Na co czekasz? Proszę, szybciej, szybciej, bo ręce mnie bolą już. Ile to może trwać?
Jak ja mam?
Zaraz tu usnę po prostu. Rusza się jak ślimak ten mały potworek.
Co pani powiedziała?
Nic, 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 malutki chłopczyku, bardzo ładnie zbierasz. Ja ci pomogę, bo przecież nie doczekam się. Wkładaj, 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 co skończyłem?
Skończę. Ale szybko.
Tam jeszcze. Taki młody i ślepy.
O.
Świetnie. Poczekaj, poczekaj. To teraz trzeba to wynieść na śmietnik. Ale jest ciemno i ja nie idę, boję się. Ale ty jesteś mężczyzną. Ty się na pewno nie boisz.
To ja mogę pójść.
Świetnie, dzielny chłopczyk, dzielny. No, poszedł ten mały potworek wreszcie. Już chyba praca skończona. Mam nadzieję, że już nic nie każe mi sprzątać. Niech tylko zapłaci.
Jestem, przyszłem.
O, wreszcie to wypadałoby zapłacić za moją ciężką pracę.
Okej, już płacę.
O, safe. Ile kasy?
Tylko pani niech bierze, nie bierze wszystkiego!
Dlaczego? Przecież potrójna stawka. Co?
Co ja teraz powiem Dinie, jak wróci? Zostało mi tylko dwieście pięćdziesiąt złotych.
Cześć, Dino, jestem, wróciłam.
Cześć, Dina.
Co się stało?
Ta niedobra pani Angela wzięła wszystkie pieniądze. Zostało mi tylko to.
Tylko to... A safe?
Jest pusty.
O nie. Nie przejmuj się, skarbeczku, poradzimy sobie jakoś. Co to jest?
Siata pracownicza pani Angeli.
Że co?
Siata pracownicza pani Angeli.
Ona to zostawiła tutaj?
Tak?
No to zobaczmy, co tam jest. Rękawiczka.
Miotła.
Jakiś płyn. Nic ciekawego.
Kolejna rękawiczka. Co to jest?
Czy to jest ser kozi?
Tak!
Jesteśmy uratowani! Patrz, ile tego sera koziego zostawiła. Co my teraz zrobimy z taką ogromną ilością sera koziego?
Jeśli chcecie się dowiedzieć, co z nim zrobiliśmy, to widzimy się w kolejnym odcinku!
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!